Kochani, zapraszam Was dzisiaj na przegląd nowości do Lidla, bo oprócz takich po prostu dekoracji też do mieszkania pokażę Wam świetne pościele, ale w ogóle jakie zobaczycie czajniki, obrusy. No to jest po prostu sztosik, uważam, że naprawdę przepiękne rzeczy się w Lidlu pojawiły i dawno tak ładnych naprawdę nie było. Pierwszą nowością są takie latarenki za niecałe dwadzieścia złotych. Zobaczcie, tutaj są piękne też podkładki. One są po dwie sztuki. No zobaczcie, jak to ślicznie się prezentuje. W takie właśnie niebieskie kolory w połączeniu z cytrynkami. No coś pięknego. sześć złotych. A jeżeli jesteście tutaj nowi, to zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Kolejną nowością jest czajnik. Tu jest akurat odpakowany, więc już Wam pokażę. No po prostu cała ta kolekcja, będzie też dużo innych rzeczy z tej kolekcji, będą też tostery i naprawdę to pięknie wygląda. On kosztuje sto złotych. Tutaj u góry mamy też garnki. W ogóle zobaczcie, z taką kurą. One są też różny, różnych tutaj rozmiarów. Garnek kosztuje czterdzieści pięć złotych. Są też za dwie dyszki obrusy, ale nie wiem, czy mi się uda je znaleźć. W ogóle patrzcie, no przecież to wygląda jak z kolekcji świątecznej. dziesięć złotych. Za dwadzieścia pięć złotych kupicie też takie zestawy organizerów. One też są właśnie w cytrynki, bo teraz generalnie wszędzie jest to modne. No i tutaj mamy jeszcze takie obrusiki. Zestawy też takich pojemniczków i mogą być albo okrągłe na takiej po-, podstawce z drewna akacjowego, albo mogą być kwadratowe. czterdzieści złotych. Na samym dole są pościele i tutaj pościele będą różne. Zobaczcie na to, jaka jest piękna ta pościel satynowa. E, one mają wymiar sto czterdzieści, siedemdziesiąt złotych kosztują. Są też różne takie pojemniki do lodówki. No i tutaj mamy na przykład też zgrzewarkę za sto pięćdziesiąt złotych. Tutaj są książki kucharskie, takie wiecie, do właśnie Lidlomixa na przykład, takie przepisy właśnie jednogarnkowe. piętnaście złotych. U góry prześliczne pojemniczki. No zobaczcie, tutaj są w ogóle różne. Jeszcze jeden ktoś odłożył na bok, więc zaraz go wezmę i Wam pokażę.
dwadzieścia złotych. Deski są w cenie trzydziestu złotych, dwie sztuki. Tutaj mamy taką, e, takie urządzenie do ostrzenia noży. No dość ciekawe, <laughs> szczerze mówiąc, dwadzieścia pięć złotych. Co tutaj jeszcze jest? W ogóle słoików dużo, piętnaście złotych. Dużo takich fajnych rzeczy dla dzieci. Tutaj takie samolociki właśnie, a to gdzieś chyba z innego działu ktoś to tutaj położył, ale fajne. No dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy też zestawy pojemników czterech za dwadzieścia złotych. Tutaj mamy różne takie foremki za dwadzieścia osiem złotych i deski do krojenia i tego typu rzeczy, wentylatory za dwadzieścia złotych. Zobaczcie teraz na ten toster, no czy on nie jest piękny? Cała ta tekstura, do tego ten czajnik, super to wygląda i też jest w cenie stu złotych. Z-, Tutaj jeszcze takie kubeczki zostały z różnymi nadrukami. czternaście złotych niecałe kubeczek. Tutaj zobaczcie, jaki ten, dzbanuszki takie na herbatkę, no coś pięknego. A nie, to nie jest dzbanek, co ja gadam, to jest cukierniczka. piętnaście złotych, takie dekoracyjne. Patelnie z nieprzywierającą powłoką. Tutaj są prostokątne, są też okrągłe. E, zaraz Wam pokażę. Ona jest w cenie siedemdziesięciu złotych, ta patelnia ze stali. A tutaj mamy jeszcze takie i one też są w cenie siedemdziesięciu złotych z Tefala. Różne takie akcesoria też ogrodowe, lampki solarne i tego typu rzeczy.
Tutaj są takie zestawy do nagrywania, wiecie, lampa do selfie i tego typu rzeczy. Dobra, tutaj lecimy dalej. Dużo też takich akcesoriów dla dzieci po dwadzieścia złotych. Tutaj zestawy z wiaderkami. I tutaj kolejną nowością są też na przykład poduszki. Poduszki są po dwadzieścia pięć złotych. No jak widzicie, zresztą cały wzór jest taki sam jak, jak tych dzbanuszków i tosterów. Tutaj mamy też pontony po sto czterdzieści złotych, takie dwuosobowe. Tutaj są właśnie pościele, zobaczcie jakie piękne w cytrynki właśnie niebieskie, wszystko w tych samych wzorach, kolorach, tak pięknie to wygląda. Ja w ogóle uwielbiam ten intensywny niebieski i te cytrynki. One są po sześćdziesiąt złotych, no i tutaj macie właśnie różne rozmiary też. Są te mniejsze sto czterdzieści po dwadzieścia osiem złotych, a te większe są po sześćdziesiąt. Mamy też u góry, zobaczcie, za dwadzieścia złotych sto czterdzieści na dwieście. Takie sukieneczki plażowe, narzutki różne, takie tutaj jest taka siateczka przeźroczysta po trzydzieści złotych, one są mniej więcej. Odwróćmy się jeszcze tutaj na drugą stronę, bo tutaj chciałam Wam pokazać też poszewki. Oczywiście też te kwiatuszki, też w kolorze niebieskim, więc bardzo fajnie się prezentują. Tutaj w zestawie macie dwie sztuki, jedna jest jednolita, a druga we wzorki. dziesięć złotych, a tutaj co mamy? Tutaj mamy takie pościele w paseczki za czterdzieści złotych. No i z mojej strony to już wszystko, także dzięki wielkie, życzę Wam oczywiście miłego dnia. Buziaki, do usłyszenia, hej.